Dobra, dzisiaj sobie zobaczymy Kid Buu, przez to, że ostatnio sobie na Twitterze tak scrollowałem, sorry, na Xie, scrollowałem sobie, ja takie kuwa, No Jumper wystawił Kid Buu, ja takie kuwa, ty, właśnie, jak jeszcze nie miałem kanału, kuwa, przypomniało mi się, że on robi, kuwa, takie bardzo AI-owe piosenki. Kuwa, to dziwnie brzmi AI-owe, no ale AI, on na sensie, że tak jak, nie wiem, tak jak mamy rapera takiego TWXN, coś takiego, co on tam jest takim normalnym raperem, co tam robi sobie takie Playboi Carti, takie rzeczy, bardzo możecie znać tego artystę, ale takie rzeczy. I sobie zobaczymy przez to, że kurde widziałem, że on udaje, że jest na On Radar. On ma wszystko. On ma kuwa outro, sorry, kuwa intro, kuwa wszystko. Jeszcze kuwa się zrobił w green screena, you know what I'm saying? No bo to nie jest jego kuwa, no nie był na On Radar, tylko kuwa na serio on kuwa green screena walnął i to było takie ja pierdzie, jak ja to widziałem pierwszy raz, jak on to było takie, no wiesz, no viral poszło, to jest takie ja pierdzie, co on kuwa odwala, co nie?
Crazy how shit could change just by going viral. Now I'm at award shows with ones I call my idol.
Ale widać totalnie, perfidnie, że to jest taki green screen, no saying, to widać tak totalnie, że jest takie shadow dziwne, takie rzeczy, ale to jest takie, jak sobie pomyśleć, to jest nawet takie, jak to można powiedzieć, kreatywne, żeby się wybić. No już Kid Buu był taki wybity, ale no to kurde, no tak szczerze, no podobały mi się, za starych czasów Kid Buu mi się podobał, wiesz, tam było, że tam jest klonem, takie rzeczy, no i później nie wiem, czy kuwa wyszedł, że to kuwa jest na serio, wiesz, PR takie rzeczy robił, ale no na serio to było bardzo fajne, takie bardzo historię miał fajną, co nie? Ale no udawał, że kuwa był 19-latkiem, jak kuwa był na serio 30-latkiem, takie rzeczy. To było troszeczkę dziwne, ale tak szczerze, mnie to za bardzo nie obchodzi te kuwa jakieś takie, wiesz, no historia rapera, takie rzeczy, no wiesz, no są takie sytuacje, to ja takie, dobra, nie opłaca się słuchać takiego artysty, co nie? Ale jak powiemy, że udaje o swój wiek, takie rzeczy, to ja takie, okej, w dupie to on, kuwa. Jak jest dobra piosenka, to jest dobra. Możecie znać go, kuwa, od Death to SoundCloud chyba ta się piosenka nazywa, jego najpopularniejsza.
The next stop is On the Radar Radio.
Stand clear of the closing.
Ale kuwa nie mogę, no kuwa, no nie <laughs> mogę, kuwa. On ma kuwa te intro, wszystko takie, że wiesz, żeby to było bardziej legitne, to nie tak jak On The Radar. Ja nie wiem, czemu w ogóle On The Radar nie pozwie go albo coś takiego, nie wiem, czy mogą. No mi się wydaje, że mogą, no bo kuwa ich studio używają, ich intro używają, no używają, no używa. No i to jest takie duże, takie brother, czemu on to robi w ogóle? Rozumiem, że to jest takie, okej, jak się próbujesz wybić, ale no kuwa, no on nigdy taki nie był wybity, tak szczerze, no.
I'm stacking the bands, the room in the safe, I'm out of my way. I ain't chasing no bitches, I'm chasing them bitches, a million a day.
Ej, ale na razie podoba mi się to. Nigdy jeszcze nie słyszałem tego, ale widać, że jest Jak on miał Future'a, Future, jak to się nazywa, AI. Tak szczerze, nie wiem, wasza opinia, ale moja opinia na AI, taki, że wiesz, że głos kogoś innego rapera, nie mam z tym problemu, nie wiem, czy to jest takie, jak to można powiedzieć, legalne long term, you know what I'm saying? Przez to, że mamy tego gościa, te TVXN, czy jak on tam ma, co tam udaje Playboi Cartiego, takie rzeczy, ale to brzmi dobrze, co nie? To nawet brzmi jak Carti, you know what I'm saying? Jakby to brzmiał. Ale tutaj to tak słychać te AI, co nie? Tak słychać to, kuwa, takie. No też Future ma taki, kuwa, głos, ten taki robotowy, to też taki jest też. Ale i taki tak, no dla mnie to jest takie, rozumiem to, jak to używa taki raper, co jest taki niepopularny, co nie? Taki AI, takie rzeczy, żeby się pobawić. Ale taki gość, co już taki się wybił na swoim głosie, to nie wiem czemu, bo no ma nawet dobry głos, no Kid Buu, no nie będę kłamał, no dobry ma głos.
No, that bitch was shot, but I look on her face when I came on the rave.
And press by your BBL, bitch, what you going and give me some space.
Chyba to jest AI Playboi Carti, o kurde ty. Dobra, to jest tak szczerze różnica, totalnie. Kurde, pomiędzy tym, co udają Playboi Cartiego, to oni dobrze to robią, ale tutaj to słychać, kurwa, AI jak cholera. Nawet ja sam chciałem kiedyś sobie porobić takie piosenki, ale kurwa nie doszłem do tego nawet. Kiedyś będę musiał przetestować sobie zrobić taki AI piosenkę, nie wiem, jakiegoś tam artysty, ale kurde, to jest takie, jak się tak bawisz, rozumiem to, ale kurwa Kid Buu widać, że on tak chce, żeby to było takie believable, you know what I'm saying? Że tak kurde, że o, jestem Drake'em, albo kurwa teraz dupy Cartim, Futurem, takie rzeczy.
Give me a bitch in my pockets, you talking no crazy, we shoot at the place.
My niggas so crazy, we're catching them bodies, come two in a day.
Uuu, tu było słychać bardzo mocno, że kuwa ten AI to się kuwa gubił totalnie. Widać, że nie jest wytrenowany. Dziwne to kuwa się gada, że kuwa AI jest niewytrenowany. Ale kuwa słychać bardzo, co nie? Wiesz, ten Future na początku brzmiał dobrze, ale ten Carti to słychać, bo Carti to ma bardzo specyficzny taki głos, co nie? Że taki, wiesz, nawet AI, co nie? Bardzo ciężko to zrobić, bo to musisz bardzo modyfikować swój głos własny, naturalny.
The flawless. I don't care if that pussy got A. I don't care if that pussy got mileage.
I don't care if the pussy got mileage. No wiesz, no może nie wybrednia, co nie? Ale no, <laughs> jak to można powiedzieć, nie dodałbym to na playlistę, tą piosenkę, takie rzeczy, ale takie one time przesłuchać, jest to takie bardzo takie kontrowersyjne, że on to robi te, jak to się nazywa? On the radar, bardzo to jest kurwa kontrowersyjne, no bo kurwa wiesz, on kopiuje całe kurwa flow, you know what I'm saying?
Yeah, she saw my dick for the come up. 40 on me, don't you run up. Yeah, pockets they full of blue hundreds. Kid boy is not with the lump.
Bro, to on używa kurwa nawet AIX-a. To nawet brzmi naturalnie, przyznam się, to brzmi naturalnie. Może to być jakieś z leaka albo coś takiego, tak szczerze. No znając kurwa Kid, bo on może kurwa zrobić to totalnie kurwa z leaka albo coś takiego i uda, że wiesz, że on to rapuje. Ale kurwa to jest takie.
No tak szczerze, w mojej opinii, jak artysta jest, no dead, jak to można powiedzieć, no umarł, no to troszeczkę to jest takie disrespectful. Disrespectful. Tak szczerze, to jest bardzo disrespectful, no bo kurde, chłop nie żyje, chłop nie ma decyzji totalnie, co on robi, wiesz, tam z głosem, jeszcze tym bardziej AI jest taki, kuwa, no strach, kurde, AI się robi, kurde, straszne, no bo kurde, nawet są rzeczy, kurde, poza rapem, tak jak powiemy, nie wiem, ludzie wstawiają zdjęcia na Instagramie takie w publicznym miejscu, wstawiasz w jakąś, kurde, stronę i kurde ci wyskakuje lokalizacja perfekcyjna 3D, kurde, gdzie to jest, miejscówka, co nie? To jest, kuwa, straszne, kurwa, jak to w ogóle jest, co nie? Bo możesz się tak, kuwa, łatwo zdidosować, czy tam zlikować, kurde, adres, gdzie mieszkasz, takie rzeczy, w jakiej okolicy mieszkasz, to jest, kuwa, straszne bardzo.
And on video, yeah, hate a nigga like Vicky.
Ale nie, mi się wydaje, że to nie jest AI. To nie jest AI, to musi być jakiś leak albo na serio jakiś OG piosenka Xa. Przez to, że ja nawet coś mi kojarzy się ta piosenka w głowie, coś słyszałem ten piu, piu, taką piosenkę od Xa, co nie? Ale kurde, no jakoś nie wiem, no nie brzmi to AI, bo w poprzedniej piosenki słyszeliśmy, że to bardzo taki, ten głos taki AI się bardzo psuł, co nie? W rapie, tak jak, nie wiem, Carti robi takie rzeczy, że to się bardzo psuje, ale tutaj to nawet nie słychać, żeby się psuł, żeby to bardzo takie naturalne było, nie wiem, może to kurde dobry AI jest jeden raz, nigdy nie wiemy.
Shower that right away, son. Stop when you try yoga. 40 that right away, son.
Kurwa, ale dziwnie mi się słucha, tak szczerze, kurwa, dziwnie mi się słucha, bo jak to jest na serio Xa piosenka, to jest takie, kidbuu to udaje, że jest na on the radar, to jest taki kurwa mindfuck jak cholera, co nie? Using a dead man's vocal for your terrible music i crazy choice. Potwierdzam, bardzo to jest kurde takie słabe, co nie? Ale nie no, ja rozumiem, że wiesz, że jak tam, nie wiem, już, o, nie wiem, no kurwa Playboi Carti, Future, Drake, takie rzeczy, ale kurwa Xa, no to mi się nie podoba bardzo, to mi się nie podoba, że kurwa tak udaje Xa, czy jak to można powiedzieć, no kurwa udaje Xa, no wiecie, o co chodzi, że tak kurwa, no tak imituje ten AI voice, takie rzeczy, nawet widać kurwa po dislike'ach, lajkach, że kurwa to są bardzo kurde złe tego, jak to się nazywa, złe, no dużo dislike'ów ma, no, kurwa dislike'ów dużo ma.
The way that I I'm so out of breath. The way that I run that shit, I think I'm out of breath. The way that I, yeah.
Kurwa stęka. Oh, I did the shit out of breath. Ah, ah.
Don't need advances, I don't need no clout. Don't show me that ass, go show me that mouth. Show me that A, show me that now.
Ale w ogóle nie wiem, jak to działa, tak szczerze. Te AI voice, jak to można powiedzieć, jak to działa? Czy może powiemy taki Drake, co nie? No bo chyba to jest AI voice Drake'a, co nie? Może to Drake pozwać go, że używa jego głos, jak to nie jest jego głos? Tylko jest to imitowany głos na Drake'a? Nie wiem właśnie, jak to działa. Bardzo bym chciał wiedzieć, czy to jest, jak to w ogóle działa. Przez to, że ten raper, co udaje Playboi Cartiego, ten TVXN, czy jak on tam ma, to on dużo miał problemu z tym, no wiesz, no, że Playboi Carti chciał usunąć te piosenki, takie rzeczy, ale później jakoś się kuwa dogadali, bo jakoś tam było interview. Jak chcecie poglądać sobie, to kuwa oglądajcie sobie.
I'm really running shit, big dog status. Get your ass run down, run down. Chopper like Nick Cannon that one movie with a big ass drum round.
All this jewelry on my body, made the whole one come round.
Dobra, ja się nie spodziewałem, że kuwa nawet 21 Savage, kuwa, on używa Drake'a, 21 Savage'a, Xa, Playboi Cartiego, Future'a, nie pamiętam, czy gadałem Future'a, kuwa, on każdego kuwa rapera, on tylko ma tego, taką, jak to się nazywa, listę, których może używać i on kuwa używa każdego, co nie?
Yeah, I really run this shit. Yeah, I really run this shit. Yeah, I'm really running shit.
Nie no, powiem tak szczerze, bardzo by było fajne, jakby Kid Buu, to nie, robił takie coś, że on by był artystą normalnym, że wiesz, swoim głosem takie rzeczy i powiemy, że feat, nie wiem, Drake, albo nie wiem, 21 Savage, co nie? Nie wiem, czy on tak można, no bo tak jak gadałem. Nie wiem, jak to w ogóle działa przez lawyer side, you know what I'm saying, że kurde, czy to można pozwać osobę, czy nie, bo jak nie można pozwać, to jest kurde taki, no szczerze to ja kuwa nawet tam sam wskakuję, ale kuwa no nie chcę ryzykować, kuwa, że no wiesz, no <laughs> jak ja kuwa wypuszczę, kuwa, no to ja jestem kuwa spukany, you know what I'm saying? Już jestem spukany, a kuwa jak tam, to kuwa będę spukany na minusie, you know what I'm saying? No to wiesz, ja nie chcę ryzykować, ale powiem, że to nawet spoko pomysł, taki robić AI, ale no cóż, no nie wiemy, jak to w ogóle wygląda. Możecie dać znać w komentarzach, co sądzicie o tym i no, trzymajcie się, buziaczki, pa pa. Mua.